Siema, siema, mam tutaj Traxxasa Maxa. Przebudowuję sobie ym, mocowanie na baterię. Prosiliście, żebym wrzucił informację, jak y, będzie to gotowe. Za chwilkę będzie gotowe, jak zamknę, to już nie będzie można, że tak powiem, tak do środka zobaczyć, więc szybko nagram. Tutaj przypasowałem sobie teraz rzepy, a więc wziąłem takie mocowanie, które jest z G P M-a do e, Traxxasa X R T. Być może takie samo jest do X-Maxa. E, uciąłem po prostu tutaj, e, tak jak idzie taka linia, o tutaj sobie, żeby było węższe, żeby tak nie rozpychało i po prostu pozbyłem się, widzicie, ten bok tego jednego, z tego jednego boku, żeby ładnie tutaj wchodziło do środka, w miejsce, gdzie wchodzi bateria. Nawierciłem, przykładając sobie to jako szablon, nawierciłem cztery otwory. Dopasowałem sobie teraz rzepy. Używam, lubię używać mocnych rzepów takich z Kyosho albo z X-Raya. To są chyba z Kyosho albo z X-Raya. One są bardzo, z tych zawodniczych modeli są bardzo odporne, bardzo mocne są te, te rzepy. I środkowy, tak jak widać, jest od army. On mi się przyda do tego, że <clears throat> tutaj mam problem z tym dyndającym przewodem. Jego sobie tu zaczepię. Jak używam jednego pakietu sześć S, to tutaj sobie tą zworkę zapiąłem, żeby nie wypadała i wtedy nie powinno mi nic tutaj wypadać z poza, poza karoserię. No więc za chwilkę. A tu jeszcze mogę na tym mocowaniu, które normalnie jest jako prze, przerobione mocowanie rzepa, znaczy jako upgrade, mógłbym puścić, puścić jeszcze jeden wzdłuż, ale już chyba nie będę przesadzał. Długi rzep jakiś taki gdzieś tam bym znalazł, ale chyba nie będę przesadzał. Trzy takie porządne rzepy chyba wystarczą. Teraz, jeżeli chodzi o mocowanie tego z dołu, no to za chwilkę tutaj tam przepuszczę, tam przepuszczę śrubki, czwórki. Na wylot tu będą wystawały, przyjdzie to jako podkładka. Tutaj mówiłem ostatnio w jednym z filmików w shortach, że G P M zapomniał nagwintować, ale nie bawiłem się w jakieś tam reklamowanie tego czy gwintowanie, po prostu rozwierciłem to czwóreczką, także przejdzie tutaj z tamtej strony, nie? Przejdzie, przejdzie czwórka, z tej strony dam nakrętkę samokontrującą i, i już. Trochę będzie wystawało, ale myślę, że to de facto w niczym tam wielce nie będzie przeszkadzać. Zaraz zamykam, zamykam całość. Zanim będę wkładał baterię, to jeszcze tylko zrobię taki myk, że na tą płytkę aluminiową dam taką podkładkę z samoprzylepnej Tutaj, nie? Bo to będzie tak. W ten sposób tam wejdzie sobie ta, nie? Teraz przez to przejdzie sobie cztery takie śruby stożkowe, imbusy spod spodu, ta podkładeczka, nakrętki i zaraz będzie gotowe. Plusem tego rozwiązania jest to, że te rzepy, to konstrukcja tego jest fajna, taka zachowująca dużą sztywność, widzicie, bo to jest takie tłoczone zapewne aluminium, więc to jest fajne, sztywne i po przykręceniu tutaj jest przestrzeń, aby te rzepy mogły się ruszać, czyli one tutaj są po przykręceniu nawet mocno, można tymi rzepami tutaj sobie troszeczkę regulować. Zanim po skręceniu dam sobie taką samoprzylepną pianeczkę, taką dwa trzy milimetry, żeby trochę dać amortyzacji jeszcze bateriom dodatkowo. No i to w zasadzie wszystko. Zaraz składam to do kupy i będziemy mogli sprawdzić w, w terenie, jak to się sprawdza. Aha, tutaj na razie zostawiam te mocowania, no a potem może się pozbędę. Ale uważam, że to rozwiązanie, co jest tutaj, będzie naprawdę fajne. Trzymajcie się, pozdrowienia.